Gdybyś mógł zatem podsumować przeprowadzone przez Twoją firmę wdrożenie i pokusić się o wymienienie takich, powiedzmy, trzech korzyści wynikających z zastosowania modułu enova trzysta sześćdziesiąt pięć Workflow, bazując na tym, co właśnie udało się u klienta zrealizować.
Przede wszystkim wymiana informacji pomiędzy działami. Tak naprawdę zminimalizowane jest przesyłanie informacji drogą mailową, telefoniczną czy ustną. Wszystkie informacje są przesyłane poprzez workflow i te informacje pozostają w systemie. Klient, jeżeli ma coś do zrobienia, to dostaje zadanie w systemie. Automatyzujemy to w pełni i ludzie wiedzą, co mają robić.
Cześć, tu Konrad z enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Mówię prostym językiem o codziennej pracy z oprogramowaniem dla biznesu. Pokazuję potencjał, jaki niesie za sobą współpraca człowieka z nowoczesnymi technologiami. Moduł Workflow, stanowiący integralną część systemu enova trzysta sześćdziesiąt pięć, wspomaga organizacje oraz przedsiębiorstwa w budowaniu dedykowanych procesów, między innymi w takich obszarach jak handel, sprzedaż czy też produkcja. O tym, jak to działa w praktyce, będę rozmawiał z osobą posiadającą wieloletnie doświadczenie w tym aspekcie.
Cześć, nazywam się Paweł Maciejewski. Jestem członkiem zarządu w firmie Agemit. Nasza firma jest czołowym partnerem firmy Soneta. Od kilku lat kieruję zespołem specjalistów, który realizuje zaawansowane prace wdrożeniowe dla użytkowników enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Dziś postaram się podzielić doświadczeniem związanym z tematyką wykorzystania możliwości modułu handel w połączeniu z workflow.
Paweł, dziękuję Ci za przyjęcie zaproszenia na dzisiejsze spotkanie. Twoja firma jest, y, po zakończeniu wdrożenia u klienta, gdzie zastosowane zostały rozwiązania enova trzysta sześćdziesiąt pięć Handel, y, które wspomaga moduł Workflow. Gdybyś mógł na początku scharakteryzować klienta oraz przedstawić jego oczekiwania względem systemu.
Klient z branży produkcyjnej oczekiwał wdrożenia nowoczesnego oprogramowania, które pozwoli na rozliczenie całego procesu produkcyjnego w modelu projektowym. Zastosowaliśmy u klienta wdrożenie modułu handel, produkcja i workflow, który wygląda w następujący sposób. U klienta proces zaczyna się od zapytania ofertowego. Zapytanie ofertowe jest ewidencjonowane w systemie enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Następnie z zapytania ofertowego generowana jest oferta i do oferty generowa-, uruchamiany jest proces opiniowania tej oferty. Proces jest wysyłany do odpowiednich osób w firmie, które muszą tak naprawdę zaakceptować daną ofertę, czy będzie realizowana, oraz określić, w jaki sposób będzie ona realizowana, ile dane na zlecenie, które zostało przesłane do klienta, zajmie czasu pracowników, ile będą kosztowały surowce, czy ile będą kosztowały koszty maszyn i urządzeń w firmie.
Mhm. Jak zatem wyglądało przygotowanie takiego rozwiązania i co finalnie udało Wam się osiągnąć u klienta?
Po zaopiniowaniu takiej oferty Oferta była następnie akceptowana przez poszczególne działy w firmie i wysyłana do klienta. Jeżeli klient akceptował taką ofertę i przesyłał zamówienie, to z takiej oferty generowane było zamówienie, a następnie z tego zamówienia generowane były zlecenia produkcyjne. Dodatkowo na podstawie wcześniej wykonanych opinii generowane były plany produkcyjne, w których znajdowały się wcześniej wymienione przeze mnie informacje o roboczogodzinach czy kosztach. Następnie do zleceń produkcyjnych generowane były zapotrzebowania materiałowe. Takie zapotrzebowania materiałowe trafiały do odpowiedniego działu, gdzie są zbierane tak naprawdę zapytania ofertowe i oferty od minimum trzech dostawców. Gdy klient zebrał minimum trzy oferty, to uruchamiany jest proces w celu akceptacji tych ofert. Odpowiednie osoby w tej firmie będą, wybierają tak naprawdę, które oferty będą realizowane. Nie zawsze jest oczywiście wybierana najtańsza oferta, czasami są wybierane inne. Następnie, gdy jest wybierana oferta i jest akceptowana konkretna oferta, pozostałe oferty są anulowane.
Dobrze, to w jakim celu wykorzystujecie anulację ofert?
Anulacja ofert daje bezpieczeństwo klientowi, ponieważ z, anulowa- z anulowanych ofert nie ma możliwości wygenerowania zamówień do dostawców. Klient z zaakceptowanej oferty generuje zamówienie do dostawcy, a potem na podstawie tego zamówienia przyjeżdża towar do firmy. Na podstawie już wprowadzonego wcześniej zamówienia jest przyjmowany towar na magazyn i generowany jest dokument P Z.
Mhm. A co się dzieje w takim razie za fakturami zakupowymi?
W momencie, kiedy wpłynie faktura zakupowa do firmy, jest uruchamiany osobny proces. Proces zaczyna się w sekretariacie i w module D M S. Osoba, odpowiednia osoba w firmie wprowadza odpowiednie dane do, do systemu, skanuje tą fakturę, załącza do procesu i uruchamia odpowiedni proces w firmie. Proces trafia w pewnym momencie do działu technologicznego, gdzie technolodzy na podstawie danej faktury przypinają odpowiednie dokumenty P Z do tej faktury. P Z-kę mogą w bardzo łatwy sposób odnaleźć w systemie, ponieważ jest ona powiązana ze wszystkimi poprzednimi dokumentami w systemie. Po wyborze odpowiedniej P Z-ki faktura trafia do kierowników działów, a potem do działu księgowości, gdzie zostaje rozksięgowana na odpowiednie zlecenia produkcyjne.
Mówisz tutaj dużo o procesach, które zostały wdrożone w firmie. Zakładam, że ich jest kilkanaście bądź nawet kilkadziesiąt. Popraw mnie, jeśli jest ich więcej. Natomiast chciałem się Ciebie zapytać, bo często w aspekcie workflow mówi się, że procesy są automatyzowane. Jak to wygląda w firmie, u której przeprowadziliście wdrożenie? Czyli na ile te procesy są zautomatyzowane, a na ile jest konieczna ta ingerencja człowieka, nazwijmy to jego klikalność w system?
Znaczy zawsze wdrażając moduł Workflow, chcemy uniknąć klikalności w systemie. Chcemy, żeby jednak proces klienta prowadził system za rękę. Żeby nie było sytuacji, że ktoś musi się nad czymś zastanawiać, co powinien teraz zrobić. Proces jest po to, żeby zautomatyzować zadania i żeby je usztywnić, żeby ludzie nie, nie próbowali chodzić na skróty bądź dłuższą drogą. Proces jest po to, żeby prowadzić klient, danego użytkownika systemu za rękę. Oprócz procesów bardzo często wdrażamy kreatory, które również mają swoje zadanie. Kreatory są po to, żeby w jakiś sposób zautomatyzować pewne czynności, które są wykonywane na co dzień w systemie.
Na początku wspominałeś o tworzonych planach produkcyjnych. Chciałbym się Ciebie zapytać, w jakim celu one są robione w tej organizacji?
Plany, które były tworzone, tak naprawdę trafiają również do księgowości, gdzie są księgowane na kontach bilansowych. Po zakończeniu danego zlecenia produkcyjnego i rozksięgowaniu wszystkich kosztów związanych z danym zleceniem produkcyjnym następuje porównanie założonych wartości kosztowych przy danym zleceniu z rzeczywistym wykonaniem. Czyli tak naprawdę klient może weryfikować na tej podstawie, czy w dobry sposób wycenia swoje usługi dla klientów.
Gdybyś mógł zatem podsumować przeprowadzone przez Twoją firmę wdrożenie i pokusić się o wymienienie takich, powiedzmy, trzech korzyści wynikających z zastosowania modułu enova trzysta sześćdziesiąt pięć Workflow, bazując na tym, co właśnie udało się u klienta zrealizować.
Przede wszystkim wymiana informacji pomiędzy działami. Tak naprawdę zminimalizowane jest przesyłanie informacji drogą mailową, telefoniczną czy ustną. Wszystkie informacje są przesyłane poprzez workflow i te informacje pozostają w systemie. Klient, jeżeli ma coś do zrobienia, to dostaje zadanie w systemie. Automatyzujemy to w pełni i ludzie wiedzą, co mają robić.
Paweł, bardzo Ci dziękuję za podzielenie się swoim doświadczeniem w zakresie wdrożenia modułu enova trzysta sześćdziesiąt pięć Workflow. A jeśli chcecie wiedzieć więcej o tym rozwiązaniu, zapraszam Was na stronę enova kropka p l.